Cześć. Dzisiaj, zanim zaproszę Was na kolejny odcinek, chciałbym najpierw powiedzieć kilka słów o ryżu. Ryż po indonezyjsku nasi. Jednak nasi to tak naprawdę dopiero ostatnia forma, w jakiej ryż pojawia się w słowniku indonezyjskim. Jest to ryż już gotowy do zjedzenia, taki na talerzu. Na przykład ryż smażony nasi goreng. To jest taka ikona, podstawa kuchni indonezyjskiej. Jednak zanim ryż stanie się nasi, najpierw przechodzi cały proces od posadzenia po żniwa i po właśnie kupno ryżu w sklepie i ugotowanie. A więc pierwsza taka faza w życiu ryżu to jest ryż padi i jest to ten czas, kiedy ryż jest posadzony i kiedy rośnie na polu. Tutaj w Indonezji pola ryżowe są bardzo głęboko osadzone w kulturze i w sztuce nawet indonezyjskiej, co często widać na różnych obrazach, widokówkach. Także jest to jakaś ikona, szczególnie od kilku lat, kiedy pola ryżowe, balijskie pola ryżowe zostały wpisane na listę dziedzictwa UNESCO ze względu na bardzo specyficzny sposób nawadniania ich, który od wieków jest ulepszany i doprowadzony do perfekcji na górzystych polach ryżowych. Ale też wiele pól ryżowych na płaskich terenach można spotkać na innych wyspach Indonezji, gdzie teren jest trochę bardziej płaski. Drugą fazą w życiu ryżu to jest faza beras, czyli ryż taki już po żniwach, po wymłóceniu, który suszy się, zanim będzie się go łupało z łupinek, żeby móc go sprzedać i żeby mógł stać się już produktem gotowym do ugotowania. I po ugotowaniu ryż staje się nasi, czyli mamy taką wędrówkę od padi przez beras do nasi i nasi to już jest ten ostatni cykl, ostatnia faza życia ryżu. I to tyle na razie. Dziękuję. Witajcie w kolejnym odcinku Indonezja TV. Dzisiejszy, zatytułowany Ryż po indonezyjsku, poświęcony będzie, jak się łatwo domyśleć, ryżowi. Zapraszam Was na krótką wycieczkę po polach ryżowych Jawy i Bali, byście na własne oczy zobaczyli, jak rośnie ryż. Zapraszam.
Witajcie na polu ryżowym. Może nie do końca ryżowym w tym momencie jeszcze, ale jest to pole, na którym za chwilę urośnie ryż. Zanim jednak ryż zostanie posadzony, najpierw trzeba pole przygotować. I tutaj widać właśnie, jak rolnicy wyjechali w pole takimi mini traktorkami, pługami, które spróchniają ziemię po poprzednim cyklu uprawy, żeby przygotować ją pod kolejne sadzonki ryżu. Bo ryż rośnie najpierw na takich basenach, w sadzonkach i potem zostaje posadzony już w formie takich właśnie małych roślin. Drugi etap pracy nad ryżem to odpowiednia irygacja albo wyczekanie na deszcz, po to, żeby to obrobione pole zamieniło się w taki basen. I wtedy do tego basenu drugi raz wyjeżdża ten sam mały traktorek z jakąś taką deską z tyłu albo z jakąś taką spłaszczarką, która przygotowuje już tą ziemię do najważniejszej części uprawy, czyli do sadzenia sadzonek, o których wspominałem wcześniej. I te sadzonki właśnie po zasadzeniu na polu stają się tym pierwszym wcieleniem ryżu, czyli tym tak zwanym padi. Warto tutaj jedną rzecz powiedzieć, czyli to, że okres wegetacji w Indonezji są to 4 miesiące, czyli taki ryż potrafi urosnąć w roku 3 razy, ale niestety ziemia by się wyjałowiła i dlatego 2 razy sadzi się ryż, a raz stosuje się płodozmian, czyli chili, albo jakieś cebulki, albo orzeszki ziemne. No i w ten sposób dotarliśmy do najbardziej spektakularnej części całego widowiska, czyli do sadzenia ryżu. Sadzenie ryżu odbywa się zawsze w formie tak zwanej gotong royong, co po indonezyjsku znaczy podnosić coś razem, czyli pracować razem. Polega to na tym, że jacyś gospodarze, sąsiedzi najczęściej skrzykują się i wspólnie pomagają sobie w takich pracach, które wymagają zaangażowania większej ilości osób, czyli na przykład właśnie w sadzeniu ryżu. Ryż sadzą najczęściej kobiety.
Stoją po łydki w tej wodzie błotnistej, mają przed sobą tyczkę bambusową i za pomocą tej tyczki ustawiają sobie rządki i do tych rządków sadzą przygotowane wcześniej sadzonki. A potem, jak już zasadzą, nie pozostaje nic innego, jak poczekać 4 miesiące, aż sadzonki urosną i będą gotowe do żniw. Po tych 4 miesiącach, kiedy kłosy ryżu już są na tyle dojrzałe, że można przejść do następnego etapu, czyli do żniw, rolnicy znowu skrzykują się w grupy i wyruszają na pole, żeby rano rząć ryż, a potem złożyć go w takie kupy i rozpocząć ostatni etap prac takich stricte polowych, czyli młóckę. Do młócki używa się zazwyczaj takich bardzo prostych maszyn. Silnik nakręca taki wirownik i na tym takim kole wirującym odbywa się to młócenie. Przy czym trzeba zawsze wyłożyć miejsce tej młócki jakimiś workami albo jakimiś matami, ponieważ te ziarna się rozpryskują we wszystkie strony i potem po zakończeniu takiej młócki trzeba je zgrabić w jedno miejsce i w tym momencie przestał ten ryż już być padi, czyli tym ryżem na tych kłączach, a staje się brasem, czyli drugim wcieleniem ryżu. A skoro jesteśmy już przy tej drugiej fazie, przy tej drugiej formie ryżu, czyli przy brasie, warto zauważyć jeszcze jedną bardzo ciekawą historię, która wiąże się z jego obróbką. A mianowicie, kiedy przejeżdża się w czasie żniw przez jawajskie albo przez balijskie wioski, widać, jak rolnicy na poboczu, w miejscach, które są najbardziej nasłonecznione, rozsypują na workach jutowych albo na jakichś płachtach ten właśnie bras i co kilka godzin drewnianymi grabiami przegrabiają go, żeby dosuszyć go, żeby móc go potem zapakować w worki i przygotować go do sprzedaży, aby gospodynie domowe mogły potem go ugotować i podać na stół jako ostatnie, trzecie wcielenie ryżu, czyli nasi. A tak wygląda pole ryżowe po wysuszeniu i po zmianie płodu, czyli tutaj akurat zasadzeniu małych czerwonych cebulek, żeby za 4 miesiące znowu móc posadzić ryż. Ale to już inna historia.